Cześć! Siemanko! Nowy odcinek kanału Muzyka na Widelcu, a dzisiaj na widelec nabijamy Saxon Killing Ground. Zapraszam! Cześć! I raz jeszcze witam tych, którzy nie widzieli ostatnich 10 sekund. O, dobra, nosi mnie jeszcze, wam powiem, bo Saxon w środku tygodnia, dnia we wtorek, dał kapitalny koncert w stołecznej Progresji. Uwierzcie, kto nie był, ten może żałować, chyba że nie słucha w ogóle Saxon i heavy metalu, to wtedy nie będzie żałował, no bo wiadomo, nie ma czego. A ci, którzy słuchają klasycznego heavy metalu, zwłaszcza tego angielskiego, mogą po prostu żałować. Ale cóż, nie pogrążamy się w żałobie, tylko mówimy. Wpadłem na pomysł, żeby dzisiaj troszeczkę ten album przypomnieć. Może nie rozbierać go na czynniki pierwsze, bo pewnie każdy go już zna, a jak nie zna, to fajnie jakby poznał samemu, a nie będę przecież mówił utwór po utworze, co się znajduje.
Słuchajcie, na płycie są utwory takie jak Intro, 2, Killing Ground, 3,
1. Court of the Crimson King. No i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, od tego wszystkiego jest internet, a mam nadzieję, że wchodzicie na mój kanał po to, żeby się troszeczkę uśmiechnąć i liznąć, zachęcić się, a ja was zachęcam do tego, żeby właśnie poznać pewne pozycje, zakładając, że oczywiście ich nie znacie, a jeśli nawet znacie, no to pewnie dobrze się bawicie, bo ja <laughs> bawię się wybornie. Słuchajcie, aż się muszę napić. O! Słuchajcie, zaskoczeni pewnie jesteście, że tak szybciutko nowy odcinek, no ale kurczę, no cóż, nie stoimy, to nie PKP, tylko muzyka na widelcu. O, ja bez muzyki żyć nie mogę, bez was również. Myślę, że wasze uśmiechnięte mysie, pysie, pysie, mysie po prostu no, są najlepszą recenzją na moją pracę. Bardzo się cieszę, że jesteście uśmiechnięci, jeśli oglądacie moje odcinki.
Dzisiaj, tak jak już wspomniałem, tu się odbija światło. To jest w ogóle cały czas niesamowite, że to światło, ono mi tak pokazuje, że Adam, zrób odcinek o Natalii Kukulskiej. Światło, nosisz je w sobie. No, to właśnie, może będzie, kurczę, w końcu, bo może przestanie świecić, ale cóż, nie będę sobie zasłaniał tych żaluzji, bo przecież, no kurczę, ocipieję, no kurczę, jest południe, a ja nie będę przecież siedział jak w jakiejś norze. Ale dobra, wracając do płycie, no bo przecież odcinek muzyczny, kanał muzyczny, słuchajcie, <laughs> kanał muzyczny, a ja gadam głupoty, no. Niemożliwe. O, dobrze. Słuchajcie, to Killing Ground. Killing Ground w ogóle Saxon wydał już w XXI wieku, 2001 rocznik. To jest, kurczę, kto policzy szybciutko, bo ja z matematyki słabiutko, ale to jest około 20... No 20 lat będzie miał ten krążek jak nic, jak nic. Słuchajcie. A dzisiaj chłopaki grają nadal i po prostu grają tak, jakby się czas zatrzymał, jakby się ten licznik biologiczny im zatrzymał. No tak samo dobrze grali na tej płycie i tak samo dobrze grają dzisiaj. To jest niesamowite. To jest kurczę magia. Słuchajcie, że tak to się wszystko dzieje. O, tu sobie musiałem pomoc naukową odbezpieczyć, bo mi się za ten wygaszacz włączył w komputerze, bo wiecie, no ja się nie uczę wszystkiego na pamięć, ja mam małą głowę, a poza tym jeszcze kupę innych rzeczy w tej głowie mam, ale to nie temat na muzyczny kanał, nie temat. Słuchajcie, bo się rozgaduję, to jest w ogóle bez sensu, żebym ja się rozgadywał, albo i fajnie w sumie, nie wiem, ja tam się dobrze bawię, nie wiem jak wy. Słuchajcie, już poznaliście troszeczkę tą płytę, bo ją trzymam w ręce i jak ktoś zapamiętał tą migającą okładkę, to pewnie sobie ją włączy w całości, bo ja nie zamierzam tutaj rozwlekać się na czynniki pierwsze i mówić, że tych utworów jest tu 11 i pierwsze jest intro, klimatyczne niezwykle, wprowadzające w klimat tej płyty. Ono to są odgłosy bitwy, a potem przychodzi tytułowy utwór, który razi z mocą pioruna, czyli Killing Ground. Potem świetny jest cover Court of the Crimson King, czyli zasłużonego zespołu King Crimson.
The keeper of the city keys puts shutters on the dreams. I wait outside the pilgrim's door with insufficient schemes.
The Black Queen chants the funeral march. The cracked brass bells will ring.
Potem bardzo fajne mamy utwory takie jak Coming Home, ładny utwór. Oni to później nagrali jeszcze w takiej akustycznej wersji jako bonus do jednego ze współczesnych tytułów. Nie pamiętam, musiałbym sobie zerknąć, co też uczynię, chociaż nie wiem, czy to jest potrzebne, ale chyba na Into the Labyrinth. O tak, Bottleneck version is here. Okej, sure. Lecimy dalej. A, musiałem sprawdzić, bo bym był niespokojny. Dobra, słuchajcie, rzecz o okładce w ogóle Saxon, czyli Saksończyk, Anglia. Oni bardzo, bardzo przywiązani do spraw historii. Biff Byford, wokalista tej grupy, naprawdę tutaj jest wielkim fanem swojego kraju, historii, tych tematów różnych ciekawych, teksty, które wychodzą spod jego ręki, spod jego pióra, po prostu wciągają niesamowicie. No i okładka. Okładka przedstawia tutaj hełm i on jest bardzo łudząco podobny i chyba to jest ten, ale no nie wiem, czy to jest identycznie ten, ale to podobny jak ten wykopany w 1939 roku w takiej osadzie Sutton Hoo w Anglii. Można sobie o tym doczytać, bo to nie jest kanał historyczny, tylko muzyczny, ale oczywiście w kontekście tego, kurczę, krążka, no to tutaj jasne, mogę o tym wspomnieć. Pomoc naukowa mówi, że był to hełm kojarzony z królem Redwaldem ze wschodniej Anglii. Wyobraźcie sobie, Redwald ze wschodniej Anglii był fanem Saxon. <laughs> Co to są w ogóle za rzeczy? Uwierzcie mi, ja to właśnie tutaj czytam i wy, jeśli jeszcze nie wiedzieliście, to już teraz wiecie. Król Redwald ze wschodniej Anglii był fanem Saxon. No i Saxon dlatego zamieścił ten hełm na tej okładce. No, wszystko się składa w całość. No.
In the land of gold, far across the sea, we'll journey there upon the wings of fire. Through the mystic portal.
Czekajcie, napiję się i lecimy dalej, bo... A, jeszcze mamy trochę czasu. Jeszcze karta pamięci nie woła, żebym się skończył wygłupiać. Dobra, odłożę sobie kubek. Słuchajcie, świetna płyta, generalnie, mało się o niej mówi teraz współcześnie, mam wrażenie, albo mogę mieć mylne wrażenie, bo generalnie no jakoś się tam nie cofam w przeszłość za mocno, ale jak sobie wracam do pewnych starszych tytułów Saxon, znaczy starszych, no w sumie starszych, no 20 lat z hakiem, to ten Killing Ground do rączki wędruje, bo jak można tutaj sobie zerknąć, na tej płycie są też <clears throat> przepraszam, również takie utwory jak Deeds of Glory, bardzo fajny rockowy numer.
Forged from purest metal, courage made of steel, they stand upon the city walls. Guardians of the faith, on lonely distant watchtowers, we hear your yellow voices call.
Dragon's Lair, rozpędzony numer, który naprawdę potrafi roznieść głośniki. A kończący ten krążek Rock Is Our Life, no to jest taka deklaracja zespołu, że podnieśmy ręce ku światłu, rock jest naszym życiem.
Raise up your hands into the light. We stand together, 'cause rock is our life. Lift up your voices into the night. We stand together, 'cause rock is your life.
Jak im nie wierzyć? Ja właśnie musiałem uwierzyć kolejny raz we wtorek w stołecznej progresji, kiedy Saxon po prostu przez 2 godziny rozdupczył wszystko na prawo i lewo. Powiem o składzie, bo skład będzie generalnie napisany w opisie filmu, ale jak ktoś nie czyta opisu, to nie będzie wiedział. A jak nie zerknie do jakichś informacji w internecie, to też w ogóle nie będzie wiedział, kto grał w Saxon wtedy. A wtedy grali tacy panowie jak. Ja już wspomniałem, Biff Byford, wokalista, czyli on tam śpiewał sobie i pisał te wszystkie teksty tutaj na tym album, oprócz oczywiście Court of the Crimson King, który napisał Peter Sinfield, czyli wiadomo, wtedy tekściarz King Crimson. Gitarami zajęli się Doug Scarratt i Paul Quinn, który niestety teraz już zrezygnował z tras koncertowych zespołu. Na szczęście w Warszawie jeszcze Paul był. Nibbs Carter na basie, facet, który tutaj energią może obdzielić iluś innych basistów, muzyków. Podobno ma agregat wpięty gdzieś tam za sceną, ale tego nie wiem, to są tylko plotki. Na perkusji grał tutaj i na poprzednim krążku Metalhead z 1999 roku Fritz Randow. Facet, który bębnił również na przykład w Sinner i Victory, takim niemieckim zespole. Złośliwi mogą powiedzieć, że album Killing Ground to jest w kółko granie tego samego. No, powiedzmy, że heavy metal się poniekąd na tym opiera, żeby grać w jakimś określonym własnym stylu. Taki styl Saxon już sobie, że tak powiem, założył i realizuje go przez te wszystkie lata. Od 1979 roku potrafi zagrać dobry heavy metal.
Edge, waiting for the fall. We're trying to keep it cool.
No dobra, słuchajcie, nie będę się już więcej wygłupiał, bo już pewnie jesteście znudzeni tym odcinkiem, a zachęcam jak najbardziej ten krążek Saxon Killing Ground. Wrzućcie sobie, moi drodzy, na tapetę te fragmenty muzyczne, które tutaj były w tym odcinku. Na pewno pomogą Wam w podjęciu tej decyzji, czy to jest muzyka dla Was, czy też tej muzyki należałoby unikać. Odcinek się trochę rozwleka, tracę kontrolę nad materiałem, dlatego też zachęcam do zaglądania na kanał. Bardzo się cieszę, że jesteście i chętnie wchodzicie na ten kanał i oglądacie moje filmy. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Wszystkiego dobrego. Słuchajcie Saxon głośno, grajcie głośno, bawcie głośno, czy tam pozostańcie ciężkimi, bawcie się głośno, czy... A, już trzymajcie się, hej.